Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie standardowo przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym przy okazji porozmawiamy sobie na temat powrotu Fortnite'a na urządzenia z iOS-em, także koniecznie oglądajcie ten film do końca. Oczywiście jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem i wyzwanie na dzisiejszy film to myślę, że tak 600 łapek w górę w godzinę, także sprawdźmy, czy dacie radę. No i nadal przypominam, że możecie wygrać coś ze sklepu z przedmiotami, wystarczy, że tylko subskrybujecie ten kanał wraz z dzwoneczkiem i po prostu jesteście aktywni na kanale i zaprosicie mnie do znajomych i tutaj macie mój nick. I regularnie staram się akceptować tutaj znajomych, ale niedługo też założę nowe konto dla widzów, gdzie każdy będzie mógł mnie zaprosić, także myślę, że już właśnie niedługo będziecie mnie mogli zaprosić na nowe konto i tam dosłownie będę akceptował każdego i będziecie mieli też większą szansę na wygranie wtedy czegoś ze sklepu. A teraz zapraszam was do oglądania. Na samym początku, moi drodzy, została wprowadzona mała aktualizacja, a bardziej no to w sumie balans w obecnych broniach. I ogólnie, moi drodzy, no to chociażby Stinger SMG, czyli właśnie SMG z tego rozdziału, ma zmniejszone obrażenia o 2, MK7 Assault Rifle ma zmniejszone obrażenia o 1, a nowy shotgun ma po prostu czas przeładowania zmniejszony o 1,50 sekundy. Co ciekawe, moi drodzy, Epic również zmieniło coś naprawdę ciekawego, a najdokładniej maksymalną ilość pojazdów w tornadach ze 100 zmniejszyło do 2 oraz przy okazji maksymalną ilość obiektów w tornadzie zmniejszyło ze 100 do 75. Także wydaje mi się, że zmiana jak najbardziej warta po prostu poinformowania. Można by powiedzieć, że jest to tak zwany hotfix, czyli można by powiedzieć taka zmiana w balansie broni. I tak naprawdę nic innego poza tym nie zostało wprowadzone. Jest to, że tak powiem, jedyna rzecz, która została wprowadzona ostatnio pod względem jakiejś właśnie zmiany. I co do aktualizacji 19.10 to jeszcze pewnie będziemy musieli troszeczkę poczekać, ale myślę, że naprawdę warto. Także oczywiście subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, bo gdy ten update się pojawi, to oczywiście nagram wam, co się w nim pojawiło i tak dalej, i tak dalej. Także od ostatniego filmu pojawiło się naprawdę mało nowości i w sumie no to się temu nie dziwię, ze względu na to, że Epic tak naprawdę dodało ten update i wszystko, co miałem o nim powiedzieć, to tak naprawdę powiedziałem, o jakichś przeciekach również powiedziałem, no i wiadomo, była to taka mniejsza aktualizacja, ponieważ była to aktualizacja zawartości, która wprowadziła nam chociażby te tornada i zmiany pogodowe i na większego update'a, czyli 19.10 musimy jeszcze poczekać, także teraz sobie już przejdźmy do właśnie tego głównego tematu filmu, czyli po prostu, że tak powiem, powrotu Fortnite'a na iOS-y. Także dosłownie nie będzie to powrót do sklepu Apple, ale tak, będzie dało się grać w Fortnite'a na urządzeniach z iOS-em. I jak na razie jest to po prostu zabronione, ze względu na to, że Epic przegrało po prostu spór z Applem, no i po prostu usunęli z tego tam całego sklepu iOS po prostu Fortnite'a. I normalnie nie możecie sobie pobrać właśnie przez ten sklep Fortnite'a i ogólnie no to tak naprawdę nie ma jak, że tak powiem, teraz zagrać w tego właśnie Fortnite'a na iOSie, ale ogólnie, moi drodzy, no to właśnie zostało wprowadzone coś, co jest naprawdę ciekawe, a najdokładniej kolaboracja z Nvidia GeForce Now. I ogólnie nagrywałem chociażby o niej i jest to, można by powiedzieć, coś naprawdę ciekawego. Polega to mniej więcej na tym, że instalujecie sobie na przykład na telefonie program i tam możecie po prostu grać przez tą właśnie Nvidia GeForce Now w jakieś różne gierki. I co ciekawe, no to będziecie tak również mogli robić na tych urządzeniach z iOS-em.
Także osoby, które chciały naprawdę pograć w Fortnite'a na telefonie, w końcu będą to mogły zrobić. I co ciekawe, moi drodzy, no to właśnie można zapisywać do zamkniętej bety, czyli tak zwanej zamkniętej wersji, będzie można się zapisać od następnego tygodnia. I zamknięta beta polega mniej więcej na tym, że jeszcze tam większości użytkowników nie może z tego korzystać. Jest to wiadomo taka wersja beta i po prostu osoby, które do tego zostaną zaproszone, są, że tak powiem, no przedwcześnie i będą to testowały. Czy wszystko jest dobrze, czy nie ma błędów i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście w następnym tygodniu już gracze będą mogli zapisywać się do tej bety i myślę, że będzie naprawdę dużo osób, które będą chciały wziąć w tym udział. I ogólnie, moi drodzy, no to właśnie w późniejszym terminie wiadomo, że pojawi się po prostu taka ogólnodostępna wersja, czyli taka otwarta beta, ponieważ wiadomo, że to będzie dopracowywane z każdym, że tak powiem, dniem i po prostu będą to chcieli jak najbardziej udoskonalić. Ale tak, jeżeli tak owa wersja już totalnie otwarta dla każdego zostanie udostępniona, to oczywiście dam wam o tym znać, a to jest informacja o tym, że już niedługo będziecie mogli po prostu sobie też zagrać w tego Fortnite'a na telefonie, ze względu na to, że to jest naprawdę całkiem ciekawe, gdyż przez parę miesięcy Fortnite na telefonie był zbanowany, nie mieliśmy żadnych informacji, totalnie nic, aż teraz nagle otrzymujemy informację, że będziemy mogli grać przez tego GeForce Now. Także według mnie to jest naprawdę całkiem ciekawe i w komentarzu możecie napisać, co na ten temat sądzicie. Według mnie to troszeczkę dość, no, nawet ciekawe i Epic można by powiedzieć, że teraz zmyliło troszeczkę Apple'a, ponieważ, no wiadomo, oni mają teraz tam ten cały spór i tak dalej, i tak dalej i z tego co wiadomo, no to Fortnite normalnie w sklepie iOS-a, no to ma być dostępny dosłownie tam naprawdę za parę lat, czy co tam za parę miesięcy, a tu nagle się okazuje, że normalnie gracze, którzy mają tego tam właśnie iOS-a, normalnie będą mogli sobie grać w Fortnite'a na GeForce Now. Także zobaczymy, co się dalej w tej sprawie potoczy, czy na przykład, nie wiem, Apple się do tego jakoś przyczepi i tak dalej, ponieważ jak na razie wiadomo tylko i wyłącznie to, że będziemy mogli grać właśnie poprzez tego GeForce'a Now. No i jak na razie jest on, jak już mówiłem, w becie. Jeżeli będzie więcej informacji na ten temat, to oczywiście was o tym poinformuję, a jak na razie to w sumie tak naprawdę jest tylko i wyłącznie, można by powiedzieć, taki przeciek i taka informacja dla was. Jeżeli chcecie się zapisać oczywiście do takowej bety w GeForce Now, to zapraszam was na ich stronę. I tam po prostu tworzycie sobie konto i to tak naprawdę tyle. Tam sobie potem podajecie jakieś informacje i tak dalej i tam macie również dołącz do bety i tam wtedy możecie sobie właśnie, będziecie mogli to testować na telefonie i tak dalej. A otwarta beta zapewne powinna się pojawić za parę miesięcy, może za parę tygodni. No jak już mówiłem, jakieś update'y wam dam na ten temat. Na sam koniec tego filmu informacja na temat nadchodzącej aktualizacji. Ta najprawdopodobniej powinna się pojawić 18 stycznia z niepotwierdzonych informacji i w tej aktualizacji oczywiście zostanie wprowadzonych o wiele więcej rzeczy niż zostało wprowadzone chociażby w tej. I o tej aktualizacji również mówiłem wam w filmie osobnym i tam macie dosłownie nawet film Nowa aktualizacja w Fortnite 19.01. I tam mówiłem dosłownie o wszystkim, co jest w tym update'cie, a w następnej aktualizacji między innymi powinna pojawić się nowa mityczna broń i będzie to właśnie to SMG, które chociażby teraz zostało znerfione I jego damage troszeczkę został obniżony. I właśnie ta broń ma zostać dodana w wersji mitycznej, co wydaje mi się, że będzie naprawdę, ale naprawdę mocne na polu bitwy. I przy okazji, moi drodzy, no to zostanie dodanych również naprawdę wiele innych rzeczy, takich jak na przykład skiny do plików gry i naprawdę wiele innych, ponieważ z każdą aktualizacją taką większą zostaje po prostu dodanych więcej rzeczy. A co się z tym wiąże? Po prostu więcej nowości, ponieważ jak na razie, no jak już mówiłem, jest troszeczkę słabo z tymi nowościami, przez to, że Epic dodało tego update'a i tutaj dodali no te tornada, pioruny, przywrócili również przy okazji na przykład flareguna i tak dalej, i tak dalej. I to tak naprawdę tyle. To są takie, no można by powiedzieć, że też małe update'y i tutaj nie zostało dodanych za dużo rzeczy. No i oczywiście, moi drodzy, jeżeli będą update'y do czegokolwiek z tego filmu, to będę was o tym informował w następnych materiałach, także myślę, że tym bardziej warto mieć subika z dzwoneczkiem, ponieważ po prostu tutaj jesteście na bieżąco na tym kanale i dosłownie informacje ze świata Fortnite wlatują tutaj codziennie. I tak, w ogóle zauważyłem, że robię daily i nawet już nie wiem, od jakiego czasu robię daily, ale z tego, co widzę, to chyba od ponad miesiąca. Także możliwe, moi drodzy, że jak się uda, to postaram się właśnie przez dłuższy okres pociągnąć to daily. Jak na razie plan jest taki, żeby ciągnąć je przez jeszcze następny, nie wiem, miesiąc, dwa, ale zobaczymy też, jak to pójdzie ze szkółką i tak dalej, ale mam nadzieję, że nawet do końca roku by mi się jej udało pociągnąć, ale no niestety w szkole jest troszeczkę słabo, wiadomo, jak to jest, co nie? To by było na tyle. Trzymajcie się, moi drodzy, życzę wam miłego dnia lub i też wieczoru, w zależności od której to oglądacie. Zbliża się weekend, co wiąże się z tym, że wiadomo, kolejne filmy, także myślę, że naprawdę całkiem fajnie. Trzymajcie się, do zobaczenia i widzimy się w następnych produkcjach, materiałach, wideo.